Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, gdzie zmienić język klawiatury w telefonie BLACKVIEW A80s. Na początku uruchamiamy klawiaturę, a następnie naciskamy na ikonkę zębatki w jej prawym górnym rogu. Następnie wybieramy opcję języki i dodaj klawiaturę. Szukamy klawiatury, którą chcemy dodać. I dajemy gotowe. Możemy tak dodać więcej klawiatur. I też dajemy gotowe. Następnie wychodzimy z powrotem do klawiatury i za pomocą globusa, poprzez jego naciskanie, możemy zmieniać języki klawiatury. Jeżeli go przytrzymamy, możemy wybrać z listy języków. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.